Dzień dobry. Dziś kilka słów na temat najnowszej ekranizacji Makbeta Williama Szekspira. To film amerykański z dwa tysiące siedemnastego roku. Początkowo przygodowo-historyczny, a później mroczny thriller. Film wart uwagi. Różni się od pozostałych ekranizacji czy też adaptacji przede wszystkim nowoczesnością. To nie jest upłycenie dzieła Szekspira, jak można by się spodziewać, lecz odejście od sztuczności, patosu, pewnej przesady w wyrażaniu emocji. On jest taki trochę wyciszony. Przez to wzbudza niepokój. Jakkolwiek nie do końca podoba mi się scena głównego monologu Makbeta, która właśnie tych emocji ma nieco za mało, i szaleństwo Lady Makbet. Dodam, że para aktorów sprawuje się świetnie, poza tymi właśnie tutaj pewnymi niedociągnięciami, o których wspomniałam. Wspaniała jest muzyka, przykuwająca uwagę, stwarzająca nastrój mroczności. Ona w dużym stopniu odtwarza atmosferę średniowiecza, tą tajemniczość, niezwykłość, mroczność właśnie. Piękne zdjęcia również, także całość wypadła świetnie. Jest to wierny Szekspirowi film, ale nie do końca. Scena początkowa, pogrzeb dziecka Lady Macbeth, jest dodana. Tego nie ma u Szekspira. Myślę, że film może spodobać się młodemu odbiorcy, dlatego polecam bardzo serdecznie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.